Na całym świecie wierni z troską śledzą sytuację w Rzymie, gdzie papież Franciszek przebywa w szpitalu od niemal dwóch tygodni. Jego stan zdrowia wciąż jest niestabilny, a komunikaty z Watykanu naprzemiennie informują o poprawie oraz pogorszeniu kondycji osiemdziesięcioośmioletniego papieża. Niedawno Watykan wydał pilny komunikat dotyczący ostatniej nocy. Tłumy zgromadziły się na mszy świętej z okazji jubileuszu Sił Zbrojnych, na której obecnych było blisko trzydzieści tysięcy wiernych oraz delegacje z różnych krajów, w tym z Polski. Ceremonię prowadził sam Franciszek, który nagle przerwał swoją homilię. Przepraszam i proszę lektora o kontynuowanie czytania. Mam trudności z oddychaniem. Te słowa papieża wywołały niepokój wśród uczestników. Ostatecznie papież, który niedawno zachorował na zapalenie oskrzeli, musiał zostać przewieziony do szpitala czternastego lutego. Diagnoza lekarska to obustronne zapalenie płuc i infekcja polimikrobiologiczna. Z powodu anemii i obniżonego poziomu tlenu we krwi podjęto decyzję o transfuzji krwi. Watykan systematycznie informuje o stanie zdrowia papieża. Najnowsze wieści wydano we wtorkowy poranek, a szczegóły jego nocnych dolegliwości zostały ujawnione po kilku godzinach. Informacje o pogarszającym się stanie zdrowia papieża szybko rozeszły się po światowych mediach. Po ujawnieniu, że papież doświadczył kryzysu oddechowego, sytuacja stała się bardzo poważna, a lekarze na bieżąco informują o wszelkich zmianach w jego samopoczuciu. W Rzymie, pod kliniką Gemelli, zgromadziły się tłumy wiernych, które z niepokojem śledzą stan zdrowia papieża Franciszka, hospitalizowanego z powodu poważnych problemów zdrowotnych. Watykan w oficjalnym komunikacie poinformował, że papież przeszedł rano przedłużony kryzys oddechowy na tle astmy oskrzelowej, który wymagał intensywnego podania tlenu. Badania krwi wykazały także małopłytkowość oraz anemię, co skutkowało koniecznością przeprowadzenia hemotransfuzji. Szpital Gemelli, znany z opieki nad duchownymi, w przeszłości leczył Jana Pawła drugiego po zamachu na placu Świętego Piotra. Obecnie przed gmachem szpitala znajduje się pomnik tego polskiego papieża. Wierni, zgromadzeni przed kliniką, gorliwie modlą się za zdrowie Franciszka, obawiając się o jego stan, który pozostaje krytyczny. Kościół przygotowuje się na różne scenariusze, w tym możliwość abdykacji. W komunikacie przekazano również informację o dobrej nocy, jaką miał papież, co może dawać cień nadziei na poprawę. Mimo to, jego stan zdrowia nadal jest niepewny.
Papież miał nawet siły, by rano przyjąć Eucharystię, pracować i zadzwonić do parafii w Gazie, dziękując za wsparcie. Chociaż nie doszło do dalszych ataków astmy, trwa tlenoterapia, choć z nieco zmniejszonym przepływem tlenu. Globalna społeczność w mediach społecznościowych intensywnie komentuje sytuację, obawiając się, że skąpe informacje Watykanu mogą oznaczać poważniejsze problemy, podobnie jak miało to miejsce w przeszłości. Wzrok świata pozostaje zwrócony na Rzym, gdzie papież walczy o powrót do zdrowia.